Hej, dzisiaj przychodzę do Was z makijażem, takim codziennym, wiosennym, jaki wykonuję na co dzień. Powiem, że już na twarzy mam nałożony takie serum Bioliq, bardzo fajne, którego używam od jakiegoś czasu. To jest moje drugie opakowanie. To jest takie serum rewitalizujące oraz kuracja wybielająca Ziaja, krem z filtrem 20. Bardzo fajny pod makijaż. Ja mam tutaj takie przebarwienia, także chciałabym jakoś je zminimalizować i więc no, zaczynamy. Tutaj mam podkład Healthy Mix Bourjois. Biorę sobie trochę na rękę, na twarz nakładam, tak jakoś równomiernie, prawda, trochę na policzki, na nos, na brodę, na czoło, ile mi tam pasuje. Najczęściej to używam palców, ale prawda, dzisiaj może użyję takiego pędzelka Hakuro. Rozprowadzam sobie. Codziennie rano wstaję do pracy, prawda, też wykonuję ten makijaż. Czasami troszeczkę mocniejszy, czasami lżejszy. Zależy jeszcze, ile mam czasu, prawda. Chcę przykryć tutaj niedoskonałości, zaczerwienienia w okolicach nosa, tu na policzkach właśnie, na czole. Dobrze. Może troszeczkę jeszcze tutaj w takich partiach, gdzie najbardziej widoczne są moje takie właśnie krwinki, dodam, wklepię palcami i przy nosie. Tak, a teraz może bazę na powieki. Baza z Avonu, bardzo fajna, kosztuje około 10 zł. Jednak jest to baza najlepsza, którą stosuję, ponieważ no jakoś tak sprawdza mi się najbardziej. Rozprowadzam na powiekach. Bardzo wydajna jest ta baza. Na długo wystarcza, mimo że ten pojemniczek jest taki maleńki, wydaje się, że szybko się zużyje, to właśnie jest taki wydajny. Rozprowadzam, wklepuję, żeby, prawda, dobrze ona się tam wchłonęła. Ona nie jest taka jakaś bardzo zastygająca, trzeba będzie ją pudrem utrwalić.
Może jeszcze korektor. Powiem Wam, że różnie. Najpierw nieraz maluję oczy, nieraz maluję najpierw właśnie podkład nakładam. Zależy, jak tam mi się spodoba. Pod oczy nie zawsze używam korektora, ale dzisiaj użyję taki rozświetlający Lumi z L'Oreala, trochę na nos. Właśnie tutaj przejście takie na policzki i tutaj w kącikach oczu, jak są jakieś zaczerwienienia. Tutaj na brodę. To sobie już tak wklepię palcami. Rozprowadzę, żeby nie było widać, żeby było ładne rozświetlenie z przodu twarzy. Tutaj nie będę wyjeżdżała za bardzo pod oczy, żeby nie podkreślać zmarszczek pod oczami, szczególnie tutaj tych mimicznych, kiedy uśmiechamy się. Ja mam tutaj taką zmorę z mimiczną zmarszczką lwią tak zwaną. Dobrze, i teraz może utrwalę to pudrem. To jest puder z Bourjois. Troszeczkę muszę go wydobyć. Nigdy nie wiem, jak go właśnie wydobyć, żeby się nie rozsypał. Tutaj na oczach, jeszcze na powiekach. Przepraszam, patrzę się tak w bok, bo mam tutaj lusterko, ale myślę, że nie będzie Wam to przeszkadzać. I może teraz przejdziemy do oczu. Paletka taka moja z Inglota, którą używam na co dzień. I tak, może użyjemy takiego brązu z tej paletki na załamanie. Ja mam taką opadającą powiekę, więc dobrze jest powiększyć sobie tak jakby oko i tutaj w załamaniu dodać ciemniejszego koloru Najlepiej takiego neutralnego brązu. I trzeba dobrze to rozetrzeć, żeby nie zbierało nam się w załamaniu. Drugim. Bardzo lubię cienie z Inglota. One są podobne do cieni trochę, jak dla mnie, z Catrice. Tutaj też mam kilka cieni z Catrice, sobie tak przyłożyłam. Bo wiecie, fajnie wszystko mieć w jednej paletce. Na powiekę tutaj sobie dam takiego różu właśnie. To zrobię to palcem. To jest róż właśnie z Catrice. Kupiony w takim pojedynczym pojemniczku, czego no nie bardzo ja lubię, ponieważ no nie można niczego wtedy znaleźć. Jak mamy razem pod ręką wszystkie cienie, to jest wtedy najlepiej. Tutaj mam taki jeszcze mocniejszy brąz. W sam kącik mogę dołożyć. Z jednej strony i z drugiej. Jak mi coś wyjdzie poza powiekę górną na boki, no to trzeba oczywiście od razu wytrzeć, żeby ten makijaż nie rozlewał się nam na czoło i na skronie. Dodajemy po trochu i rozcieramy. Dobrze, myślę, że wystarczy. I teraz może tego cienia. Ja to zawsze na dolną powiekę używam ciemnego brązowego cienia dla podkreślenia dolnej powieki, ale boję się, żeby nie dostało mi się do oka odrobiny właśnie jakichś pyłków, ponieważ wtedy podrażnia mi oczy i cały czas mi łzawią. Także użyję ciemnego brązowego cienia, którego nakładałam na załamanie pędzeleczkiem. Wzięłam tutaj troszeczkę toniku, może to być woda, żeby po prostu ten cień przyjął mi się na mokro, dla podkreślenia tutaj dolnej powieki.
Jedna i druga. Na górę jeszcze troszeczkę tutaj wprowadzam. O, myślę, że wystarczy już. Teraz zrobię kreski linerem. Tak, mam taki wodoodporny, bardzo fajny. Polecony kiedyś przez Marysię z kanału Czary Marii. Super dziewczyna, także jak jej nie znacie, od razu biegnijcie do niej i subskrybujcie jej kanał. To jest wodoodporny liner i robimy sobie kreseczki. Trochę mam za daleko to lusterko. Z tego tytułu, że mam opadającą powiekę, to często mi się rozmazują kreski, ale ten wodoodporny liner daje sobie radę. Wyprowadzam tutaj do góry w ten sposób. Drugie oko. Potrzeba większej trochę precyzji i uwagi, żeby kreska z jednej i z drugiej strony była no podobna. Wydaje mi się, że no może trochę podobne są. Teraz tuszuję rzęsy. Maskara Million Lashes z L'Oreala. Ona jest świeżutka i nabiera dużo tuszu, tylko muszę trochę zebrać tego tuszu.
Rozprowadzam, żeby nie robiły mi się grudki i żeby te rzęsy nie były takie zlepione, wiecie. Bardzo fajna maskara, długo utrzymuje się na rzęsach, nie osypuje się. Druga strona. Może jeszcze druga warstwa. W zależności kto jak lubi, mniej lub więcej tuszu. Moje rzęsy nie są za długie i za gęste, ale jak użyje się takiej maskary, to jako tako wyglądają. Teraz dolne rzęsy. Czasami maluję dolne rzęsy, a czasami zostawiam takie niemalowane. Trochę mi się nabrało za dużo. No dobrze, myślę, że może tak być. Głupio wyglądam, ponieważ nie mam zrobionych brwi. Brwi Catrice, taki zestawik. Tutaj mamy taki pędzeleczek maleńki. Ciemniejszy brąz dla podkreślenia dolnej linii brwi z jednej i z drugiej strony. I tutaj ten jaśniejszy dla wypełnienia całości.
Tu mamy taki mini, mini grzybyczek. Jak nie mam nic pod ręką innego, to stosuję sobie ten. Używam. Nawet daję radę. Wiecie, tutaj na sam koniec jeszcze troszeczkę przyciemnię. Z jednej strony i z drugiej. Jeszcze wyczeszę tym maleństwem, maleńkim takim. Aha, jeszcze wiecie co? Czasami stosuję taką kredkę Catrice pod wypełnienie tutaj łuku brwiowego, żeby tak unieść, rozświetlić i wyliftingować jedna brew i druga. I ta kredka jest bardzo fajna, bo można sobie też tutaj w kącik dołożyć przy oku i ładnie nam rozświetla. Zawsze dobrze jest użyć jeszcze utrwalacza jakiegoś na tą kredkę, taki cielisty cień z jednej i z drugiej strony. I jeszcze na koniec na brwi żel do stylizacji brwi z Wibo. Już mam bardzo go długo i cały czas on jest dobry, nie wysycha, daje trochę koloru i likwiduje nam taką pudrowość na brwiach. Jedna brew, druga brew. I słuchajcie, jeszcze może bronzer. Jeżeli nie mam bronzera pod ręką, wiecie co robię? Używam tego cienia, co używałam do załamania powieki. Nakładam sobie tutaj. Jest to taki odcień chłodny i powiem, że bardzo długo utrzymuje się na policzku, co jest właśnie zaletą. Chciałabym chyba kupić sobie taki bronzer z Inglota, bo Inglot ma bardzo, bardzo fajne produkty i Bronzery, róże też są świetne. Teraz jeszcze Bourjois, taki właśnie róż 33. On ma bardzo fajny kolorek z taką poświatą złotą. Użyję w tej chwili tego pędzelka, który tutaj jest dołożony. On jest taki sztywniutki. Tak. I jeszcze, słuchajcie, użyję takiego rozświetlacza. To jest Hypoallergenic z Bella. Z Bell. Tutaj na szczyty policzkowe. I tak sobie to wszystko rozblenduję, żeby mi się połączyło. O, trochę na nos. Jak ktoś lubi właśnie takie rozświetlenie, to tutaj z przodu w strefie T. Myślę, że tak, wystarczy. Aha, nie przygotowałam sobie żadnej pomadki, bo tak na co dzień to nie noszę pomadki, ale chwilkę, tutaj coś mam. Tutaj mam akurat taką ciemniejszą. No dobrze, niech będzie ciemniejsza z Kobo. To jest numerek 304. Tak, to jest taka ciemniejsza pomadka, no, której na co dzień bym nie użyła, ale na dzisiaj może być. Słuchajcie, jeszcze sobie teraz do tego wszystkiego użyję Kenzo Intensive, takiej próbeczki perfum, którą dostałam chyba w Douglasie przy zakupach. Zapach intensywny, bardzo ładny. I tak, to by było na wszystko. Wybaczcie mi tą pomadkę, ona chyba nie najlepiej się prezentuje do takiego makijażu, jak mówiłam, że ma być on codzienny, ale dajmy na to, że nie jest może on codzienny, tylko troszeczkę wieczorowy.
Także myślę, że spodobał Wam się ten makijaż. Jest to mój pierwszy makijaż nagrywany, także może wybaczycie mi jakieś niedociągnięcia. Następnym razem myślę, że pokażę Wam coś innego i może lepiej mi to wyjdzie. Jak Wam się podobało, to kciukujcie do góry, komentujcie. Serdecznie Was pozdrawiam, całuję, buziaczki, pa!